Adam Roguski prosto z parkietu. Spoglądamy na rynek mieszkaniowy przez pryzmat tym razem jednej spółki, bardzo ciekawej. Zapraszam na rozmowę z jej prezesem.
Dzień dobry, witam Państwa. Zbigniew Juroszek, prezes zarządu Atal S.A.
Tym prezesem jest Zbigniew Juroszek, a spółką Atal. Prezes już się przedstawił sam. Dzień dobry raz jeszcze i przechodzimy z marszu do rynku. W czwartym kwartale sprzedaliście 534 mieszkania, o 20% więcej niż rok wcześniej i 26% więcej niż w trzecim kwartale. I widać od kilku kwartałów, że ta sprzedaż się poprawia. W samym czwartym kwartale wyróżnił się grudzień. To bodaj najlepszy miesiąc w tym roku, 279 mieszkań, czyli połowa całej kwartalnej sprzedaży. Czy inwestorzy powinni się przywiązywać do tej liczby grudniowej? Tu jeszcze taki kontekst dodajmy, że ten miesiąc jest bardzo krótki, zważywszy na sezon urlopowo-świąteczno-noworoczny.
Ja powiem tak, że myśmy już w zasadzie od listopada mieli znaczący wzrost sprzedaży, natomiast z racji, że rezerwacje, umowy i tak dalej, to troszeczkę wszystko trwa, więc w samych wynikach, jeżeli zobaczymy ruch w dziale sprzedaży, ruch na linii obsługi klienta, no to 2 miesiące były bardzo dobre. Natomiast w liczbach może tak to się zeszło, że ten grudzień, te sprawy były domykane, też często były kwestie decyzji kredytowych i tak dalej. Natomiast już w ostatnim kwartale już ta sprzedaż jest taka, jakbyśmy chcieli. Bardziej bym się przyzwyczajał w kierunku właśnie tego lepszego wyniku grudniowego niż tego listopadowego. Być może gdzieś tam to w środku będzie tego wszystkiego, ale w tej chwili ta sprzedaż jest zupełnie inna. Powodów jest bardzo dużo. To był chyba jeden z najciekawszych roków w ogóle, jaki w ostatnich 20-30 latach można było nas spotkać, bo w tym roku to się wydarzyło naprawdę wszystko. Od początku roku, kiedy bazowaliśmy na zapowiedziach programów wspomocowych, których później w końcu nie było, w końcu zaczęły stopy spadać, w końcu rynek się jakoś dopasowywał, gdzieś tam była nadpodaż, ta nadpodaż się wyczerpała, gdzieś były promocje. Wszystko, co możliwe w kategoriach takich biznesowych i zdarzeniowych w zasadzie się wydarzyło. No i teraz wchodzimy w rok 2026, który powinien jednak mieć większą prostkę na jakimś tam poziomie. Gdzieś ta linia się ustawi I myślę, że on będzie, przynajmniej tak się na razie zapowiada, taki już bardziej stabilny.
To chciałem zapytać o jeszcze ten czwarty kwartał, bo na giełdzie są spółki, dla których ten czwarty kwartał był takim zdumiewającym skokiem sprzedaży. Oczywiście są też takie, gdzie tak nie było. I moje pytanie jest takie, czy ponieważ zawarliście pewien zakład z rynkiem w 2024, że bardzo mocno rozbudujecie ofertę, żeby kiedy wróci koniunktura, z tego korzystać. I pytanie, czy przy tej ofercie ponad 8 tysięcy mieszkań na koniec września, no, nie dało się wykręcić lepszego wyniku, mówiąc krótko.
No tak, też byśmy chcieli jeszcze lepszy, ale proszę Państwa, proszę zobaczyć na dwie specyfiki. Pierwsza specyfika, że w ogóle rynek się zmienia. Ja uważam, że w najbliższych 2-3 latach dojdziemy, a już dochodzimy do takiego punktu, że sprzedaż będzie się głównie odbywała ostatnie pół roku inwestycji i 3-4 miesiące po skończonej inwestycji. Tak to funkcjonuje w wielu krajach, że ten ciężar 80% sprzedaży jest w tym przedziale ostatnie pół roku, pierwszy kwartał po ukończeniu inwestycji. I troszeczkę się to u nas przesuwa, tylko że nie przesuwa się to we wszystkich miastach równomiernie. U nas udział Warszawy jest stosunkowo bardzo mały w całej naszej ofercie, zarówno sprzedaży, jak i w ogóle ofercie, w stosunku do innych miast, gdzie ta tendencja już wcześniej miała jak gdyby swoje, no już swoją realizację wcześniej i ona w tej chwili się tylko utrwala. Utrwala ten model, że mieszkania mają być albo prawie gotowe, albo gotowe. Oczywiście, że mamy gdzieś tam w jakichś miastach nadpodaż. Się złożyło, że akurat w tych miastach mamy tej podaży więcej, w miastach, gdzie jeszcze ten nastąpił, między innymi w Warszawie. Ja myślę mieć taką sytuację, że nadal będą istniały zarówno projekty butikowe albo hiperatrakcyjne, gdzie ta przedsprzedaż będzie szybsza, natomiast ten model, który jest, będzie standardem. To powoduje, że jest taka ta sytuacja. Oczywiście i zgadzam się z panem, że jesteśmy gdzieś spóźnieni. Też dokonaliśmy pewnego przemodelowania w strukturze sprzedaży, w sposobie oferowania, pozmienialiśmy wewnętrzne działy, ale te efekty powinniśmy mieć już w październiku, a mieliśmy od połowy listopada. No i to jest ta przyczyna, że jesteśmy cały czas lekko spóźnieni, ale to nie ucieknie. To nie jest tak, bo wszystkie, jak pan śledzi, wszystkie realizacje są realizowane zgodnie z terminem. Co więcej, już przed programem sobie powiedzieliśmy, że byliśmy nawet po 2-3 tygodnie przed terminami, no ale zmiana klimatu tutaj na bardziej zimowy spowodowała, że gdzieś nam to zjadło, ale wszystkie terminy mamy zachowane. Niektóre inwestycje nawet lekko przed terminem skończyliśmy, niektóre oddajemy co było planowane w pierwszym kwartale w tym miesiącu, więc my produktu mamy bardzo dużo i bardzo dużo gotowego. To zobaczymy, jak się rynek policzy w tej chwili. Ta nadpodaż, która była w tych miesiącach widoczna, moim zdaniem między majem a sierpniem była dość znacząca nadpodaż, ponieważ przy spadającej sprzedaży w pierwszej połowie roku, to jednak ta podaż cały czas szła swoim tempem. Ona wyhamowała i gdzieś ten rynek się zaczął spotykać na poziomach oczekiwanych. No i my w tej sytuacji liczymy, że ten przyszły rok, no to będzie ten nasz rok. No.
Przyszły, czyli obecny.
Jesteśmy lekko spóźnieni. Jak pan nawiązuje do 2024 roku, to się wszystko zgadza. Tu się nic nie zmieniło, poza jednym, że jesteśmy tam gdzieś ze 2-3 miesiące spóźnieni.
Mhm. Jest taka diagnoza rynku, że ten czwarty kwartał pod względem sprzedaży wypadł bardzo dobrze, ale to się odbędzie pewnym kosztem. Kosztem marż, mówiąc krótko, bo potrzebne są różne promocje. Atal w swojej historii pokazywał nam bardzo różną tę pierwszą marżę, czyli brutto ze sprzedaży od 19,6 do 39. I pytanie, czy bieżąca sprzedaż, ten czwarty kwartał, no i teraz to, co się dzieje, wymaga tutaj dużych ustępstw z waszej strony.
Znaczy ja bym nawet powiedział, że ona się uśredniła lepiej przy większej, bo ten duży rozstrzał, który państwo analizujecie w danym jednym kwartale. Wystarczy, że były 2-3 projekty oddane do użytkowania na większej marży, to natychmiast pan ma skok tej marży. To nie znaczy, że na wszystkich projektach tak było. Natomiast czym więcej pan tych projektów uśrednia, to bardziej prawidłową liczbę pan ma. Więc jeżeli chodzi o czwarty kwartał, nie należy się spodziewać jakiegoś dużego odchylenia zarówno w tej górnej części marży, ani dolnej. Tu mieliśmy większą ilość wydań, wydania już były raportowane. Podawaliśmy, że wydaliśmy ponad 800 mieszkań w tym ostatnim kwartale, więc mamy poziom uśrednienia większy, więc należałoby przyjąć, że ta liczba taka bardziej średnia brutto typu 27, 28, to ona gdzieś tam prawdopodobnie wyląduje. No jeszcze nie mamy danych, ale to są takie moje ręczne szacunki.
Mhm.
Czym więcej, tym bardziej się to uśrednia.
W całym ubiegłym roku przekazaliście 2065 mieszkań, to zgodnie z tym przedziałem, który podaliście 2 2 100. W 2024 tych przekazań było 2460. I jaki jest plan na ten rok? Bo te widełki, które podaliście, one są dość szerokie.
Na ten rok jest zdecydowanie większy, bo mamy, Tak, tak. Panie Adamie, mamy jeszcze ponad 450 mieszkań niewydanych, które są zapłacone, które po prostu są w tym procesie wydawania. Więc jeżeli weźmiemy te 400 ponad mieszkań i no one są wręcz zapłacone, więc tam nie ma możliwości nawet za bardzo rezygnacji, więc to są twarde do wydania 450 sztuk. Dodatkowo bieżące wydania idą zgodnie z planem, więc tutaj jeżeli dodamy te wartości plus te planowane, no to zbliżymy się na pewno do 3000, ale my na razie ostrożnie podaliśmy przedział 2,5 do 3000, natomiast na pewno tutaj w ogóle się nie spodziewamy, bo już w pierwszym kwartale bieżące wydania plus zaległe wydania to już ta liczba powinna być co najmniej taka jak w czwartym kwartale.
Czy to otoczenie makro według pana już jest takie, że ono będzie sprzyjało poprawie sytuacji z punktu widzenia deweloperów, czy potrzebne są kolejne obniżki, na przykład stóp? No rok rozpoczął się bez takiej decyzji.
Tak, tak. Ja już wcześniej sygnalizowałem przy jakichś takich wewnętrznych analizach, że naszym zdaniem ten poziom stóp procentowych 3,50, do którego no, są takie zapowiedzi, no to zobaczymy jak będzie, no to jest coś, czego rynek bardzo oczekuje. Jesteśmy już bliżej, no ale jeszcze troszkę brakuje, więc jeszcze są takie sytuacje, że te oczekiwania na te niższe stopy jeszcze są. No ale nie zmienia to faktu, że był też troszeczkę odłożony, skumulowany efekt takich wyczekiwanych tych niższych stóp, które nastąpiły. No i stąd odreagowanie tej sprzedaży. No ale zakładamy, że jednak jakieś te obniżki jeszcze będą, no i to finalnie ten temat tych stóp procentowych jak gdyby zakończy. To jest jeden problem, ale to nie są wszystkie sprawy, ponieważ rynek cały czas się zmienia, demografia się zmienia, mamy fatalną sytuację demograficzną i dalej ja tutaj pozostaję przy swoim zdaniu. O ile program pomocowy źle skrojony robi dużo zła, to się zgadza, to się niektórzy wypowiadali, ja się też z tym zgadzam. O ile program skrojony dobrze, a zwłaszcza tam, który wspomaga problem demografii, który mamy, zwłaszcza w przypadku dwojga dzieci, trojga dzieci, to tutaj to wspomaganie odsetek dopłaty do odsetek powinno być, no to spowoduje poprawę rynku. Tu w ogóle się o tym w tej chwili nie mówi, bo wszyscy się w tym pogubili. Były programy źle wymyślone, źle przedstawione, nie było zgody politycznej na to, skończyło się niczym. Skończyło się niczym, no ale uważam, że jakiś tam program by mógł być właśnie w kierunku tym demografii. No ale czy on będzie, to zobaczymy. To jest jak gdyby kolejna rzecz taka istotna na rynku. No i kwestia jest jeszcze przy spadających stopach troszeczkę uaktywnia się produkt inwestycyjny, no bo przy wysokich stopach no i bardzo dobrych lokatach, no to ta opłacalność kupna mieszkania była mniejsza. W tej chwili ona otwiera tą przestrzeń, że z powrotem uaktywnia się ten inwestycyjny. On jeszcze nie jest w takich ilościach, jak był, no ale prawdopodobnie w 2026 będzie go więcej. Więc tutaj specjalnie mentalnie się wiele nie zmieniło, że nadal potrzeby mieszkaniowe są. Rynek się sprofesjonalizował, rynek, no klient jest bardziej świadomy, ma duży wybór, no i generalnie no myślę, że taka dalsza profesjonalizacja zarówno klienta, jak i firm, zwłaszcza tych dużych, będzie wręcz postępować.
Rozumiem, że przy tej ofercie rzędu 8 tysięcy to nowych projektów raczej nie będziecie odpalać w tym roku.
No powoli, bo generalnie my jesteśmy zatowarowani, więc my w tej chwili pojedyncze projekty no, planujemy włączyć w najbliższym czasie w Krakowie jeszcze jeden projekt, to tutaj nie ma jakiejś tajemnicy, jeszcze jakieś tam pojedyncze, ale to będą znacznie mniejsze ilości niż sprzedaż. Teraz pójdziemy w drugą stronę. Mniej projektów wprowadzamy, sprzedajemy to, co dowozimy do końcowego etapu.
Mhm. A właśnie jeśli chodzi o strukturę oferty, to jaka część mieszkań to są mieszkania gotowe albo z terminem oddania w tym roku?
No tutaj nam się to zbliża w granicach 1000-1500, no bo około te 400-500 to jest to, co wydajemy w tej chwili, dosłownie w tych dniach, co jeszcze wynika z czwartego kwartału. No i około 1000-1500 to już się, 1000 to się zbliża ta ilość, którą mamy wybudowaną, oddaną do użytkowania i jest w procesie oferty. I ona się sprzedaje. No widzi pan po wynikach, że teraz się sprzedaje.
Mhm. Wspomniał Pan o potencjalnym programie dopłat do kredytów. No, tu kierunek rząd pokazał jasny, nic takiego się nie stanie w najbliższym czasie. Rząd stawia na budownictwo społeczne. Czy czuje Pan oddech budownictwa społecznego na karku jako deweloper komercyjny?
No nie, no tego w ogóle to jest zupełna abstrakcja. To generalnie to na razie po pierwsze prawie nic nie zbudowano, a po drugie to jest proces tak rozciągnięty w czasie, a po trzecie ja w ogóle tego programu nie krytykuję. To jest, niech sobie on jest i niech w zależności od możliwości organizacyjnych w poszczególnych miejscach, jeżeli ta współpraca z lokalnymi władzami będzie na dobrym poziomie, to jak i pojedyncze takie projekty można robić, ale na razie to są papierowe zapowiedzi, które nie zmienią rynku. To dalej będzie 1, 2, 3, 4% rynku, to już przy jakimś bardzo poważnym rozwoju. To nie mówmy, że to coś zastąpi coś. W każdej branży rynek jest rynek. Rynek jest, zawsze będzie prywatny, zawsze będzie się rozwijał i zawsze, zawsze, zawsze tak będzie. Natomiast ten program dobrze, że jest, ale on nie wywróci rynku, nie zmieni go.
Dobrze, to zakończmy program jakąś liczbą konkretną. W całym 2025 roku sprzedaliście 1678 mieszkań, o 19% mniej niż rok wcześniej. Tutaj baza pierwszego półrocza była bardzo mocna. Czy pokusiłby się pan o jakiś cel sprzedaży na ten rok?
Jak najbardziej. Tutaj nie mamy, jednak chcielibyśmy co najmniej te 3000 mieszkań sprzedać. Zresztą my generalnie byliśmy na tych poziomach 3000 i ponad 3000 i ten spadek no taki nastąpił, jaki nastąpił. Natomiast my ją odbudowywujemy, no i myślę, że ta liczba 3000 mieszkań jest bardzo realnym scenariuszem. Taki sobie dajemy cel, 3000 wydań, 3000 sprzedaży, więc przy niewielkiej ilości wprowadzanych projektów i zredukowanie ilości posiadanych mieszkań. No to taki mamy cel i do niego będziemy dążyć. No, zakładamy, że jednak się on uda.
Na początku kwietnia zobaczymy, jak ten pierwszy kwartał poszedł i jak się zapowiada reszta roku. Bardzo dziękuję za rozmowę. Zbigniew Juroszek, prezes Atalu, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.